Witam was serdecznie na kolejnym odcinku z serii Yasuo Królo, moi drodzy, to już drugi odcinek. Niektórzy piszą, że trochę to lamerskie, że gram Yasuo, niektórzy piszą, że super. To mnie nie obchodzi, bo Yasuo to moje drugie ja, to moje przeznaczenie. Yasuo Królo! No dobrze, zaczynamy ten game, moi drodzy, zaczynamy. Aj, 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 uleczył się. To jest kumpel prawdziwy. Takie ganki potrzebuję w tej grze, moi drodzy.
Garnki potrzebujesz?
Takie garnki potrzebuję. O, Piotrek tutaj siedzi, moi drodzy. Zapomniałem w ogóle o nim, o tym przystojniaku.
Ale jesteś kumpel.
Taki jestem kumpel. No i tyle porobiony! Bez sensu Ignite'a zużywałem, ale co? Ha! Użyłem, bo mogę, kurwa! Nie podwierzę! Aj, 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 to jest nasza. Dobra, mam to. Oj, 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 Erkę wrzucił. Pięknie. Tak! Zabrała mi killa! Ale nie no, dobra ereczka, dobre w ogóle zagranie chyba. Nie wiem. Muszę go wziąć. Pomóż mi! Ale cwel, ale cwel, ale cwel straszny. No dobrze, że tam nie wszedłem. Bronię cię, mordo! Uciekaj! Ah. Kurwa! Czemu nikt nie pomoże tu? Yasuo Królo! Dobrze. Kurde! Człowiek się stara. Gówno ma z tego, żadnego killa do odcinka. Potem mam staty 1-1, każdy się ze mnie śmieje. Kurwo mała! Chodź tu, ci maciuro mała.
A, spierdalam! O, co to było? A, jaka sztuczka? Jaką sztuczkę zrobiłem? Widzieliście, jaka fajna sztuczka? Taką się nauczyłem sztuczkę ostatnio. To też super sztuczka, że tak nie trafiam w nikogo. Aha. Aha. Kurde! Chociaż tego mi daj. Ciężki mecz, moi drodzy. W moim wykonaniu nie jest to najlepszy mecz. O, jeszcze się rozłączył typek. No zajebiście. Serio? Kończ waś wstydu oszczędź. Nie. Dobra, wracamy do żywych. Wracamy do gry. Back in game. A u nas co? Ja, to jest A, F, F, K. Reszta nie żyje. Okej. Co ona barona zrobiła? Sama? A nie, we dwójkę, dobra. I tego jeszcze. Jeszcze mamy szansę na wygraną. Jeszcze mamy szansę na wygraną dziś. Coś mi się wydaje. A, bo to jest znowu smok.
Walimy je! Dawaj! Kurwa. Zapowiadało się, że nie mamy szans. A gramy w czterech, gramy w czterech. Więc są jeszcze szanse. Come on! Come on! Nie poddajemy się, idziemy tym midem! Panowie i panie. Każdy już jest po prostu przykozaczony. Mogłem wchodzić? Nie, nie, jeszcze nie. Na dobitko. Aj, co mi się stało? Ja się boję tak tam podchodzić bardzo blisko. Ta, to jest taka słaba ta od nas. Już po sprawie. Już nam tak pomogła, że szo. Tak jest! Aaaa! Czy ja muszę się nie bać, włazić w nich normalnie. Teraz to już w ogóle się nie pierdzielić. Za bardzo ich na dystans trzymam. Już mam Erkę? Zabrałaś mi? Zabrałaś mi znowu tego killa. Za mało masz. 22 i... Ej, nie no, ale ogólnie, tak bez beki, możemy to wygrać. Możemy to wygrać w czwórkę teraz. A tak dostaliśmy mocno. Oj, moi drodzy, moi drodzy, może to być ciekawa bardzo chwila w historii polskiego gamingu. 0,20. Pięknie. 2,12. 6, 6, no, ja jestem taki tutaj pośredni, a taki ktoś jest najważniejszy w tej drużynie. A ta idzie, patrzcie, jeszcze mamy postać, osobę, która po prostu specjalnie ginie i ich... Gramy tak naprawdę w trzech. Gramy w trzech. Jeszcze w trzech! W trzech! W trzech gramy, jak to wygramy, to ja się rozjebię, nie? No znów mi zabierają wszystkie kile! W trójkę ich porobimy! Woo! Woohoo! I tak was nienawidzę, bo mi wszystko zabieracie, ale kit z tym, mam 17 asyst, jestem mistrzuniem. Tak czy siak. Yasuo prawie królo. Dobra. Idziemy na bota. Ona jest tam sama. Dobra. Zajebiście. Ciśniemy. Brońcie tego bota, skurwysyny! Co jest? Idę, moi drodzy, idę. Idzie Teemo Frajer. Idzie Teemo Frajerzysko. To co? To co, że on tu idzie? Walić go. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Chodźcie.
Walimy ją! Walimy ich! Dobrze! Znowu mi zabrali killa! Jest! Chodźcie tu. Już kurwa nie postrzelacie tyle! Woohoo! W trójkę tak naprawdę, w trójeczkę. Lecimy ich zniszczyć, co się cofasz? Nie ma co, nie ma już co kupować. Walim wieżę, normalnie typie. Normalnie wieżę i rozwalamy ich. Wygrywamy mecz, co ty chcesz? Master Yi. Jest! Jest! Uhu! Ej, zajebiście, ogólnie. Jestem zadowolony z tego meczu, nawet, nawet. 7-5, 19. A Kali była mocnym zawodnikiem, chociaż kradła mi killa. Fajny mecz, fajny, że daliśmy radę. Dzięki wielkie. To był drugi odcinek z serii Yasuo Królo. Trzymajcie się. Piszcie w komentarzach, co poprawić. Wiem, że daszę. Muszę poprawić. No nic. Elo!
Yasuo Królo!